Odcinek osiemnasty Powstania Smoków pozostawił nas w punkcie kulminacyjnym. Ras wbija do klasztoru z zamiarem kradzieży smoczej ikony. Problem jest taki, że niestety w tym klasztorze nie ma żadnych wojowników, a jedynie znalazcy, Gio, rodzice Arina i Cole, który niestety za bardzo się nie przyda w obronie klasztoru, bo widmowi dragonianie wyssali mu duszę. W tym filmie pogadamy sobie o tym, jak ta sytuacja może się rozwinąć. Zapraszam do oglądania. Opcja pierwsza jest taka, że Ras po prostu sobie wbije, rozwali wszystkich na luzie i ucieknie z ikoną. Może się tak stać, ale ja sądzę, że wydarzy się tutaj coś więcej, że ta walka może mieć jakieś bardziej długofalowe skutki. I kiedy tak o tym myślałem, przypomniałem sobie o rodzicach Arina. Przecież byli oni głównym argumentem, jaki nasz tygrys wykorzystał, aby zachęcić pomarańczowego ninja do przejścia na jego stronę. Najpewniej gość się w ogóle zdziwi, bo on najprawdopodobniej nie wiedział o krainie Lee i myślał, że te nagrobki są legit. Ja tak przynajmniej sądzę, bo on i tak już niemal jest wszechwiedzący. Jednak niezależnie od jego wielkiego zdziwienia, mógłby porwać tych rodziców i zaszantażować Arina. Jedyna kwestia jest taka, że po co miałby aż tak bardzo ubiegać się o posiadanie Arina w drużynie? No i powodem tutaj może być Sora. I pewnie teraz nie do końca wiecie, o co chodzi, ale zaraz wszystko wyjaśnię. Ras chciał złożyć w ofierze Sorę, aby wykuć smoczą ikonę, no ale nie do końca wyszło. Ale teraz Arin musiałby się podporządkować, a nawet pomóc Rasowi we wtrąceniu Sory do kuźni zapomnianych, ponieważ Ras postawiłby sprawę prosto. Albo ona, albo rodzice. I może i Arin już raz wybrał Sorę zamiast swojej rodziny, tyle że różnica jest taka, że wtedy rodzice byli jedynie daleką perspektywą. To było coś w stylu: zabij Sorę, to może kiedyś, jak wszystko potoczy się zgodnie z planem, odzyskasz rodziców. A teraz, kiedy Arin już odzyskał rodzinę, na pewno nie chciałby stracić jej drugi raz. Jest też opcja, że scenarzyści nagle przypomną sobie o Pixal i Zejnie, którzy wrócą w najlepszym momencie w celu pokonania Rasa, ale wobec tylu innych fajnych alternatyw byłbym mocno zawiedziony, gdyby tak się stało. Na sam koniec chciałbym podziękować King Konradowi, który dał mi pomysł na ten film. Bo serio, leżałem tak sobie w łóżku i myślę sobie, no nie, no nie nagram już tego filmu, nie mam pomysłu o czym. Ale wtedy wpłynął komentarz z propozycją na teorię o tym, jak zostanie rozwinięta scena z Rasem kończąca osiemnasty odcinek. I to był strzał w dziesiątkę. Dziękuję tobie, a także innym fanom za wsparcie. Do zobaczenia.